Sofia, Sofka albo Zosia. Różnie zwracają się do bohaterki, na którą wszyscy czekaliście. I uwaga, jest! W końcu! Sofia Ennaoui.
Zapraszam serdecznie, nie zawiedziecie się.
Mała dziewczynka wkraczała, może, no może ma, nie mała taka, ale już dorastająca dziewczynka wkraczała w świat sportu. To jakie towarzyszyły ci marzenia? Były jakieś?
Wiesz co, ja mam takie wrażenie, że na początku swojej przygody z lekkoatletyką tych marzeń takich typowo sportowych, typowo jakichś określonych właśnie wynikami sportowymi nie było zbyt wiele. Ja mam takie wrażenie, że bardziej się e, skupiałam jakby no, na chwilach, na tym, że faktycznie dostaję się na zawody, na tych, że faktycznie, wiesz co, tak naprawdę zaczynam robić to, to co lubię, to, co mi sprawiało właśnie w szkole no, wielką przyjemność i zaczynam faktycznie powolutku spełniać swoje takie małe, takie, no, małe marzenia.
Czyli małymi krokami do jakiegoś celu. Tak sobie to założyłaś.
Tak, tak, Tak sobie to założyłam, no i mam takie wrażenie, że te, że to, co sobie założyłam w dzieciństwie, to już było ponad jedenaście lat temu, jak zaczynałam swoją no, lekkoatletyczną ogólnie przygodę, że to, co sobie założyłam wtedy, faktycznie teraz tak się sprawdza, bo ja też teraz tak do sportu podchodzę faktycznie, że staram się nie gonić tego, co jest ogólnie przede mną, staram się nie gonić, wiesz co, jakby czołówki światowej, bo dla mnie najważniejsze jest to, żebym to ja była najlepszą wersją siebie, żebym to ja się sprawdzała, no i żebym to ja się poprawiała. No wiadomo, że jakby w sporcie ta rywalizacja i faktycznie ta pogoń jest bardzo ważna, ale ja tak, wiesz co, ja tak staram się czasami siebie wyciszać, te swoje sportowe zapędy i staram się czasami na to wszystko tak jakby spojrzeć z boku.
Ta dziewczynka, która wkraczała w świat lekkiej atletyki, była też niezwykle odważna. Niedawno obserwowaliśmy koniec naszej klasy. Dla ciebie nasza klasa to jest taki trochę przedsionek do tej lekkiej atletyki, bo mało kto chyba wpadłby na to, żeby samemu napisać do trenera. Zazwyczaj to jest tak, że to trener wynajduje kogoś na zawodach i mówi: słuchaj, czy nie chciałabyś trenować, nie chciałbyś trenować, a ty wzięłaś sprawy w swoje ręce i ty napisałeś do trenera na naszej klasie.
Tak, dla mnie, pol, yy, dla mnie portal Nasza Klasa to była faktycznie taka, mam wrażenie, że przepustka do, do tego zawodowego sportu. No ten portal tak naprawdę pozwolił mi nawiązać kontakt z moim obecnym trenerem, bo trener właśnie Wojciech Szymaniak jest moim trenerem no, od samych początków, także to mój trener właśnie mnie pamięta jako małego dzieciaka, takiego zwariowanego bardzo. No to zwariowanie zostało mi do tej pory oczywiście, ale faktycznie już jako sportowiec, no i jako osoba dorosłam. I cóż mogę więcej rzec? Faktycznie to jest taka jakby bardzo fajna historia, bo nie każdy gdzieś tam do tego sportu się garnie, nie każdy sobie tak na początku myśli, że faktycznie się do tego sportu nadaje, no a ja jak już sobie coś jako mała dziewczynka założyłam, to, to dopięłam swego.
No właśnie, i ty sobie zakładałaś, że będziesz sprinterką.
Tak.
I to trener Wojciech Szymaniak powiedział ci, że nie, ty będziesz biegać średnie biegi.
Tak, dokładnie.
tysiąc pięćset, powiedzmy osiemset. I czy jako ta dziewczynka, która sobie coś zakłada i dąży do tego celu, nie było tam kłótni i dyskusji, że a nie, jednak ja będę biegać sprinty.
Wiesz co, mój trener zawsze miał do mnie bardzo fajne podejście, bo on zawsze wiedział, wiesz co, takie mam wrażenie, że, że wiedział tak naprawdę, jak mnie przekonać do decyzji, która jest absolutnie dla niego, że tak powiem, najlepsza, dla niego najbardziej odpowiednia dla mnie faktycznie. No i tak też się stało. Wiadomo, że po prostu jakby mój trener widział we mnie już od samego początku potencjał do biegania biegów średnich. Ja e, gdzieś tam takie mam wrażenie, że dobrze sprawdzałam się w szkole w tych właśnie biegach sprinterskich. E, bardzo dobrze się czułam właśnie na dystansach, które były bardzo dynamiczne. No ale po przekonaniu mojego trenera faktycznie ten los mnie do biegów średnich zaprowadził i no mam wrażenie, że to była bardzo dobra decyzja, bo, bo to faktycznie pokazuje, że ja na tych biegach średnich e, e,
Będziesz wielka.
powinnam, że tak powiem, się opierać w najbliższych latach.
To czym cię urzekł? Czym cię przekonał? Co do ciebie tak najbardziej trafiło z jego argumentów?
Wiesz co, mój trener to jest w ogóle y, spryciarz, bo trener mnie na początku faktycznie przekonywał, że ten trening, jaki ja wykonuję gdzieś tam, y, jest absolutnie skierowany do biegów sprinterskich, że faktycznie tak się trenuje do biegów sprinterskich, więc ja bardzo w to uwierzyłam. No a jak tak się stało, że faktycznie te treningi zaczęły owocować, że zaczęłam dobrze wyglądać, no i na biegach ym, tak naprawdę przełajowych, no i na zawodach y, startując biegi średnie, to ja takie mam wrażenie, że ja sama zadecydowałam e, gdzieś tam za tą sugestią trenera, no, no on był w cieniu tych moich decyzji, ale faktycznie mam wrażenie, że on tak naprawdę nimi dowodził, jak to mówią, nie?
Czyli Teraz, po tych wszystkich latach, możesz powiedzieć, że z trenerem rozumiecie się bez słów i że...
Tak, ja generalnie swojego trenera już tak mam wrażenie, że po trochu traktuję jako rodzinę swoją, zresztą w ogóle jego rodzinę traktuję jako swoją drugą rodzinę. Bardzo dużo spędzamy wspólnie z trenerem czasu na obozach, na zawodach, sporo wspólnie podróżujemy, więc ja mam wrażenie, że takie relacje faktycznie no, automatycznie scalają. Wiadomo, że ten team właśnie e, zawodnik z trenerem to jest taki najważniejszy team e, w osiąganiu sukcesów. No i to no i takie mam wrażenie, że ta nasza relacja faktycznie trochę rodzinna, trochę zawodowa, bo nie ukrywajmy, że wiadomo, na treningu um, ja swojego, ja swojego trenera nie traktuję już jako rodzinę, ale faktycznie jako, że tak powiem, dowodzącego na treningu, no i, no i osobę decyzyjną, więc wtedy absolutnie się nasza, nasza relacja, mam wrażenie, że zmienia. Później już po treningach, w czasie podróży gdzieś tam ta relacja już jest taka bardziej ogólnie przyjacielska. Po tylu latach mam takie wrażenie, że no rozumiemy się bez słów z tego względu, że po prostu my pracujemy wiele lat, tak naprawdę jeden na jeden. Dostaliśmy wiele lat temu zgodę na to, że mój trener jakby może się skupić tylko i wyłącznie na szkoleniu mnie, na doskonaleniu, na doskonaleniu moich umiejętności i no myślę, że to była dobra decyzja ze strony Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, za co bardzo oczywiście dziękujemy, bo to pozwoliło mi się rozwinąć jako zawodnikowi, no i faktycznie pozwoliło mojemu trenerowi jakby przekierować e, całą wiedzę, całe swoje umiejętności na rozwój mój.
No i to doprowadziło cię już do wicemistrzostwa Europy, a tych medali na pewno jeszcze się doczekamy w twoim wykonaniu.
Taką mam nadzieję.
O, wspomnieliśmy już rodzinę, o twoim pochodzeniu, o twoich korzeniach. Powiedzianych zostało już bardzo dużo i nie o to będę pytał, ale zapytam cię, czy ty w związku z tym, że pochodzisz z Maroka, jesteś osobą ciepłolubną?
Tak, ja bardzo lubię startowanie, tak, dobrze, dobrze trafiłeś, bo ja bardzo lubię startowanie w ciepłych temperaturach, też tak, wiesz co, zawsze jak startuję w temperaturach, które niekoniecznie są dla mnie odpowiednie, no i później oglądam sobie meetingi faktycznie, na których jest bardzo ciepło, to zazdroszczę tylko i wyłącznie zawodnikom tego, że mają super temperaturę, bo ja zawsze swoje wszystkie najlepsze rezultaty osiągałam, jak te temperatury były bardzo dobre i były bardzo wysokie faktycznie gdzieś tam te temperatury na zawodach, więc no jak zawsze jeżdżę na zawody, to, to sobie wybieram takie destynacje, e, które pozwalają na możliwość, że tak powiem, po prostu startowania w ciepłych warunkach.
Czyli jednak coś, coś z tego Maroka zostało, czyli przystosowanie do, do temperatury wysokiej. To powiedz mi, skąd u ciebie taka fascynacja sportami zimowymi?
U osoby ciepłolubnej?
Wiesz co, ja mam takie wspomnienia ze swojego dzieciństwa faktycznie. Wtedy, wtedy moje dzieciństwo było pod znakiem jakby startów Adama Małysza, no i oczywiście Justyny Kowalczyk. Ja jako dzieciak, który pochodził z rodziny, w której zawsze oglądał się sport, naprawdę zawsze, to chcąc czy nie chcąc, ten sportowy bakcyl we mnie został zaszczepiony od najmłodszych lat. Naprawdę w domu nasz świętej pamięci dziadek Heniek zawsze odpalał w telewizji. Ja pamiętam jak dziś właśnie widok dziadka, który zawsze odpala sport jakby w domu. No i faktycznie dziadek zaszczepił, mam wrażenie, że we mnie to... To, to kibicowanie naszym Polakom faktycznie w tym, w tym, co robią najlepiej, także ja po prostu zawody sportowe we wszystkich ogólnie dyscyplinach zawsze oglądałam, choć właśnie nie ukrywam, że jakoś tak się zdarzyło, że faktycznie ta Justyna Kowalczyk właśnie jako dzieciakowi gdzieś tam zapadła mi w pamięć. Pamiętam jak dziś, jak zaczynałam swoje pierwsze lata treningów, to wstawałam bardzo wcześnie rano, bo zawsze Puchary Świata Justyny były, z tego co pamiętam, to rozgrywane na weekendy. No i ja bardzo wcześnie rano zawsze wstawałam dokładnie, żeby zrobić swój trening.
I zazwyczaj przed południem to wszystko się działo.
No i później zasiadałam sobie przed telewizor, no i faktycznie oglądałam właśnie zmaganie Justyny z tymi Norweżkami, że tak powiem. I no Adam Małysz to, no wiadomo, jakby każdy był wpatrzony w telewizor, bo Adam Małysz to, to była nie tylko wielka gwiazda skoków narciarskich, ale też mam wrażenie, że to była nasza wizytówka, to była absolutnie wizytówka Polski na całym świecie. To był zawodnik, który mam wrażenie, że pokazywał naszą Polskę z bardzo dobrej strony, więc jakby chcąc czy nie chcąc, no jego starty też jakby um, absolutnie napawały um, mnie optymizmem i po prostu mi pokazywały, że bez względu na pochodzenie, bez względu na to, co się robi, jak się chce spełniać swoje marzenia, to wystarczy bardzo ciężko pracować na to.
Ty wspomniałeś w jednym wywiadu, że bardzo chciałabyś poznać Justynę Kowalczyk.
Bardzo bym chciała.
Jak bardzo ciężko na to pracujesz i dlaczego się jeszcze nie udało?
Tak, dużo ludzi mnie pyta faktycznie, z kim chciałabym sobie zrobić kiedyś zdjęcie, jakby tak naprawdę jakiego sportowca chciałabym poznać, więc zawsze odpowiadam, że Adama Małysza, co mi się zresztą już um, e, e, no, e, udało zrobić, że tak powiem. No i faktycznie tą drugą osobą jest właśnie Justyna Kowalczyk. No jakby z tego względu, że jakby no ich zmagania śledziłam od samego dzieciństwa. Dlaczego jeszcze się nie udało Justyny spotkać? Dlatego, że Justyna nie jest osobą, mam wrażenie, że publiczną. Ona tak naprawdę, jak ją obserwuję, to po skończeniu kariery yy, stara się robić to, co lubi, nie występuje bardzo często w mediach, co absolutnie rozumiem, bo jakby po karierze sportowca tego spokoju się szuka, bo zawsze to jest tak, że, że jak się jest sportowcem, to jest bardzo mało czasu na rzeczy, które się lubi, na rzeczy, które cię interesują, no, no a Justyna właśnie to teraz robi, także mam nadzieję, że może będzie mi kiedyś dane ją poznać.
Musisz jechać na obóz do Zakopanego i tam na pewno gdzieś może wasze drogi się przetną.
Tak. No właśnie powiem szczerze, że byłam wielokrotnie, no i widziałam tylko jej trenera na obozach zawsze, także nie wiem, dlaczego się jeszcze nie spotkałyśmy, ale no miejmy nadzieję, że to nastanie.
To trzymamy kciuki, żeby, żeby to się udało.
Tak, tak, tak.
Mówiłaś o zainteresowaniach. Malowanie, pianino, matematyka.
Tak.
Co z tego, czym zajmowała się mała Sofia, zostało teraz i na co masz czas? Grywasz sobie czasami dla relaksu na pianinie?
Wiesz co, bardzo rzadko i bardzo nad tym właśnie ubolewam. Nie ukrywajmy, że, że umiejętność gry na fortepianie nie jest to codzienna rzecz. A ja mam też skończony w ogóle pierwszy stopień, to jest jakby całe, e, całe siedem lat e, bardzo ciężkiego treningu, bo e, nie ukrywajmy, że każdy trening, no i dojście do doskonałości w danej dyscyplinie, czy w tym, w tym, co robisz, zajmuje dużo czasu. Mi ten fortepian w dzieciństwie zajmował bardzo dużo czasu, choć mam takie wrażenie, że sprawiał mi też dużo przyjemności. Ja zawsze jako dzieciak bardzo...
Czy było równolegle z lekką atletyką jeszcze, czy przed?
Nie, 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 nie. To było przed. Zaczęłam w pierwszej klasie podstawówki i skończyłam w pierwszej bądź drugiej klasie gimnazjum. No, no i automatycznie jakoś tak właśnie los chciał, że przeszłam do lekkiej atletyki, więc te, te zainteresowania zawsze w moim życiu było. I faktycznie te zainteresowania zawsze wypełniały mi czas wolny po szkole. Więc tak naprawdę co zostało? No został, została miłość do muzyki. Bardzo lubię jakby słuchać takich fajnych ogólnie w sumie klasycznych nut. No i to mi zostało faktycznie. Na ten trening na fortepianie nie ma zbyt dużo czasu. Nie ukrywajmy, żeby do tego wrócić, co było parę lat temu, to, to, potrzeba by, to, by, to by trzeba było czasu, a tego czasu jest bardzo mało w życiu sportowca.
Ale chciałabyś sobie tak móc na przykład usiąść po południu czy wieczorem w domu i sobie tam palcami po klawiszach.
Chciałabym bardzo. Chciałabym bardzo, zresztą mam swoje pianino, więc, więc nie byłoby mi trudno do tych zainteresowań właśnie wrócić. No a nie ukrywajmy, że faktycznie takie mm, odcięcie się od tego świata realnego, bo faktycznie jakby wchodzenie do świata muzyki to jest odcięcie się od tego, co, dzieje, co się dzieje tak naprawdę realnie, no i to jest jakby fajne tu i teraz, nie? Więc bardzo bym chciała do tego wrócić.
Zabrakło cię Na Mistrzostwach Świata w Katarze w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Teraz zabrakło Cię na Igrzyskach Olimpijskich dwa tysiące dwudziestym w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. E, bardzo bolało, że to kolejna duża impreza, którą musiałaś przejść bokiem.
Powiem tak, po doświadczeniach z dwa tysiące dziewiętnastego roku, e, no i tak naprawdę w ogóle po wielu doświadczeniach, y, jakie miałam w ostatnich latach, ja mam takie wrażenie, że ja już się nauczyłam szybko radzić z porażkami. To może się wydawać dziwne, że ja sobie poradziłam w jakimś tam stopniu, e, z tym, że mnie na Igrzyskach Olimpijskich nie było, ale z drugiej strony to, to życie sportowca to jest, y, to jest wieczny balans pomiędzy kontuzją, e, a dobrymi wynikami, e, sportowymi. E, wiadomo, że żeby przełamywać te swoje bariery, e, t-, trzeba ciągle coraz ciężej trenować, e, trzeba tak naprawdę się wzbijać na wyżyny swoich możliwości. No a jak tak się robi, to faktycznie ten organizm, e, czasami mówi stop. Mi powiedział tak w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no i w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, więc no my z trenerem absolutnie wyciągnęliśmy na podstawie tego, e, wnioski, e, dlaczego też tak się stało. E, powiem tak, to, że mnie nie było na Igrzyskach Olimpijskich, to jest jedno, ale z drugiej strony, y, zaczęłam mieć też czas, y, n-, tak naprawdę na refleksję tego, co było w ostatnich latach, y, tego, co można byłoby poprawić, tego, co chciałabym osiągnąć w, mm, w najbliższych latach. No a mam takie wrażenie, że po dobrym sezonie nigdy nie ma tylu refleksji, co, co po, co po porażce. No i faktycznie, e, ta porażka, mam takie wrażenie, że czasami powoduje to, że zawodnik patrzy na siebie z boku z takiej, mam wrażenie, że pozycji nieoceniającej i on tak jakby patrzy na to, e, co zostało zrobione, co źle, no i co można poprawić. Więc, e, powiem tak, no ja już automatycznie jak ogłosiłam, że nie jadę na Igrzyska Olimpijskie, to, to zaczęłam sobie wszystko planować, e, od nowa. Zaczęłam faktycznie się zastanawiać nad tym, e, co się wydarzyło. No i myślę, że no, no, ja jestem jakby bardzo, ym, optymistycznie nastawiona do tego, co przede mną, no i, no, no i zawsze tak było, bo to mi pozwalało się szybko podnosić ogólnie z porażek, no i faktycznie się reflektować gdzieś tam, nie?
I to jakby na początku nie było żadnej chwili zwątpienia, że to kolejny raz, że znowu, że ręce opadły.
Nie. Nie, nie było.
Czy było, powiedziałaś sobie, dobra, ja wam jeszcze pokażę, jeszcze tyle biegania przede mną.
No i tak też właśnie miałam, naprawdę. Ja po prostu mam tak bardzo często, bo yy, Sportowcy zawodowi tak jakby startują tyle razy w ciągu roku, tyle razy na przestrzeni kariery, że oni są bardzo przyzwyczajeni do tego, że jak tutaj nie wyszło, to może wyjdzie za dwa dni, to może wyjdzie za tydzień albo za miesiąc. No i dopóki ja mam w sobie wiarę w to, że ja się będę poprawiała, że jeszcze to, co najlepsze przede mną, to po prostu zawsze będę tak miała, że faktycznie, że faktycznie będę wierzyła w to, że ten trening mnie kieruje w tą stronę, w którą ogólnie powinien, że to, co robię, ma sens i że, i że chcę to robić dalej.
A Paryż już za trzy lata, nie za cztery.
Już za trzy lata. Dokładnie, to jest bardzo, to jest bardzo optymistyczne, że tak powiem.
Kiedy śledziłaś zmagania w Tokio, mm, nie było takich chwil żalu, że a dlaczego mnie tam nie ma?
Wiesz co?
Że nawet chociaż żeby pogratulować tym medalistom.
Wiesz co? Nie, właśnie miałam zupełnie na odwrót. E, bardzo się cieszyłam, że mogłam być bardzo blisko wydarzeń sportowych. E, bardzo mnie to cieszyło. No a z drugiej strony powiem Ci, że faktycznie e, bardzo fajnie się ogląda jako lekkoatleta zawodowy te zmagania z drugiej strony. To jest jakby zupełnie coś innego. Zawsze byłam do tego przyzwyczajona, że faktycznie śledziliśmy swoje zmagania, ale każdy był jakby skupiony na swoich startach. Teraz to było tak, że moja cała mm, e, uwaga była zwrócona na naszych sportowców i no jakby każdy sukces, każdy finał, każdy rekord życiowy czy rekord właśnie sezonu mnie bardzo cieszył, bo trenujemy wspólnie, bo bardzo się przyjaźnimy, bo spędzamy ze sobą większość jakby każdego roku. I ja mam wrażenie, że ja się absolutnie czuję jakby częścią lekkiej atletyki i no jakby te sukcesy, które były na Igrzyskach Olimpijskich, to były po części moje sukcesy też.
I tego się trzymajmy. A jak to jest u ciebie ze sprzątaniem? Bo czytałem w jednym z wywiadów, że ty bardzo lubiłaś sprzątać. Czy dalej ci to zostało?
Tak.
I to jest takie sprzątanie, że też aż tak pedantycznie podchodzisz, że wszystko musi być pod linijkę, kurz, test białej rękawiczki.
Y Wiesz co, to jako dzieciak tak miałam. Jako dzieciak też do końca skończenia liceum też bardzo lubiłam się uczyć. Trochę mi się pozmieniało w życiu, że tak powiem. Oczywiście się śmieję, ale powiem Ci, że już nie jestem stricte skierowana pedantycznie na niektóre swoje sfery życia. Powiem Ci, że jako dzieciak naprawdę to, co robiłam, zawsze lubiłam to robić po prostu na sto procent, zawsze lubiłam to robić bardzo dobrze. No i byłam takie, mam wrażenie, że po prostu mm, nakierowana zawsze na sukces w tym, co robiłam. To może wydawać się dziwne, ale jestem w ogóle spod znaku panny, więc po prostu panny mają jakby to yy, w swojej naturze, że tak powiem.
Mi też kiedyś mama mówiła, że jak byłem mały, to wszystkie zabawki po prostu równiutko wycierałem kurz, a potem mi się to zmieniło.
<laughs>
Więc to tak z wiekiem chyba przychodzi. Może nie jestem panną, tylko bykiem.
Takie mam wrażenie.
<laughs> Zaczynaliśmy od marzeń, skończymy na marzeniach.
<laughs>
Jak daleko twoje marzenia sportowe bądź cele, bo wiadomo, że sportowiec ma cele, w przyszłość wybiegają?
No to nie ukrywajmy, jakby spełnieniem jakby marzeń każdego sportowca nie będę absolutnie po prostu e, inna niż sportowcy jest jakby zdobycie złotego medalu na Igrzyskach Olimpijskich. E, gdyby się to miało skończyć tak, że, że zdobędę tylko i aż medal na Igrzyskach Olimpijskich, to też absolutnie się nie obrażę, ale zawsze byłam takim sportowcem, który mm, bardzo lubił wygrywać. To zawsze mi sprawiało największą radość. No i no jak mierzyć, to tak naprawdę gwiazd. Także dlaczego nie mierzyć tego, żeby faktycznie być najlepszym na Igrzyskach Olimpijskich albo oczywiście na Mistrzostwach Świata? To będzie na pewno dla mnie spełnienie marzeń, choć nie ukrywam, że drugim spełnieniem marzeń byłaby kariera długa, byłaby kariera niekontuzyjna. No mam nadzieję, że te kontuzje są już za mną, no i faktycznie będę mogła sobie spokojnie trenować do następnych mm, imprez sportowych. To by było też dla mnie spełnienie, bo chciałabym, nie ukrywam, zdobyć medal na każdej e, imprezie, jaka jest, więc na hali, na stadionie faktycznie chciałabym, na, dokładnie, dokładnie tak, jakby chciałabym na każdej imprezie yy, gdzieś tam zaznaczyć swoją obecność.
Świata, Europy, igrzyska.
No mam jeszcze wiele lat przed sobą, więc dlaczego nie?
No powiedziałaś kariera długa, to co oznacza w twoim słowniku kariera długa?
Yy, powiem tak, teraz mogę to przyznać faktycznie, że zastanawiałam się, czy może yy, delikatnie nie, nie usuwać się w cień po Igrzyskach Olimpijskich w Paryżu. Miałam taki plan, że faktycznie po trzydziestce się skupię na zakładaniu rodziny, skupię się na życiu prywatnym. No i powiem szczerze, że tak, że trochę mi się przewartościowało to wszystko w momencie, jak nie pojechałam na Igrzyska Olimpijskie do Tokio. Wtedy sobie pomyślałam, że dlaczego nie spróbować jakby jeszcze walczyć do Los Angeles, czyli, do, czyli no jeszcze siedem lat tak naprawdę przede mną. Wtedy będę też w bardzo dobrym wieku lekkoatletycznym. E, trochę jest dla mnie inspiracją ogólnie Marcin Lewandowski, nie ukrywajmy. E, bo to, co on robi po prostu, no i w takim wieku faktycznie napawa mnie bardzo um, optymizmem, no i to pokazuje, że faktycznie te biegi średnie można biegać yy, tak naprawdę na światowym poziomie, no a Marcin, jak wiadomo, ma trzydzieści cztery lata, więc dla niektórych to by się wydawało, że faktycznie po latach ogólnie jego kariery, bo on jest tak naprawdę na topie, mam wrażenie, że jakieś ostatnie piętnaście lat, to mogłoby się wydawać, że on już będzie zmęczony, a on pokazuje faktycznie, że on jakby po trzydziestce jest ogólnie jak wino i po prostu on jest coraz lepszy.
Jak wino.
Bo po trzydziestce zaczął bić swoje wszystkie rekordy życiowe absolutnie, więc to pokazuje mi, że można. Więc trochę to, że nie pojechałam do Tokio, natchnęło mnie do tego, żeby może trenować do Los Angeles. No a z drugiej strony Marcin Lewandowski, bo jakby no my wzajemnie śledzimy swoje zmagania, też mnie zainspirował do tego, że dlaczego nie spróbować. No jak to moje zdrowie dopiszę, jak oczywiście będę się poprawiała też tak jak Marcin, to, to będę starała się jeszcze biegać.
Czyli długie bieganie do Los Angeles, a w międzyczasie jeszcze poznanie Justyny Kowalczyk.
Tak.
I będziesz spełniona.
Super będzie, tak. <laughs>
Udało się, po pierwsze, przyciągnąć Sofię na nagranie odcinka, a po drugie nagrać ten odcinek, że nie uciekła w trakcie, także Sofia, bardzo Ci dziękuję.
Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ten pan kazał mi powiedzieć, żeby się zostawiali lajki, komentarze, no i suby, także zostawiajcie.
Tak właśnie było, tak kazałem, tak jak kazałem jej przyjechać do Warszawy na nagranie, tak kazałem jej to wszystko powiedzieć.
No, no i dodatkowo mamy nadzieję, że się nie zanudziliście i że rozmowa była dla Was bardzo ciekawa.
Trzymajcie się i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.